Siemanko, ja nazywam się Damian Dombrowski. Właśnie jestem w trakcie przygotowań do kolejnych zawodów. Dzisiaj wypada mi trening klatki oraz barków, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Lecimy. Jeszcze tylko rotatory. Aktywujemy łopatkę i przechodzimy do wstępnego zmęczenia. Skończyliśmy rozgrzewkę, tak przygotuję się do każdego treningu, także aktywacja łopatki, wzmocnić troszkę rotatory i zaczynamy wstępne zmęczenie. Dwa ćwiczonka w serii łączonej. Zaczynamy od głębokich pompeczek na hantlach, 3 serie po 12, do tego wznosy w bok, 3 serie po 20 powtórzeń. Lecimy. Dobra, wstępne zmęczonko, także przerwy do 60 sekund, króciutkie, później w części głównej te przerwy będą trwały maksymalnie do 2 minut, także jedziemy z kolejną serią. Jedziemy z ostatnią serią i zaczynamy zabawę. Pierwsze ćwiczonko, skos w górę na sztandze. Powiem Wam szczerze, kiedyś nienawidziłem tego ćwiczenia, ale mój trener Tomek Nobis, Wolwer, pozdrawiam Ciebie, rozpisał mi w planie, no niestety muszę robić, nie lubię, ale podobno ćwiczenia, których nie lubimy, musimy robić najczęściej, bo często jest to nasza najsłabsza partia albo tak zwana pięta achillesowa, także w planie 10, 8, 6, 4 powtórzenia. Najpierw oczywiście rozgrzewka. Dobra, tak jak widzicie, na sztandze bieda. Redukcja robi swoje, ale ja zawsze powtarzam jedno zdanie. Kulturystyka to nie są ciężary, mamy czuć mięsień, który ma pracować w danym ćwiczeniu, a nie dźwigać na pałę. Także tak jak mówię, kulturystyka to nie są ciężary, ego zostawiamy w szatni, a tutaj stawiam na czucie mięśniowe, dopięcie i to jest moim głównym celem.
Dobra, wracamy do tematu. 6 ruchów przede mną, nieważny jest ciężar, bo jest śmieszny. Chciałem tylko Wam powiedzieć taką ciekawostkę. Kiedyś wziąłem gościa do asekuracji. Jedziemy tam powiedzmy na 5 ruchów. Drugi ruch tam mnie już gniecie, trzeci mnie gniecie. On nagle wjeżdża z tekstem motywacyjnym. Dawaj kurwa ogień w szopie, nie? Także możecie się domyślić, że tej serii niestety nie dokończyłem. Zostaw. Zostaw. Dobra, dzięki wielkie. Jedziemy kolejne ćwiczonko, ławeczka płaska z hantlami. Zakres powtórzeń 12, 10, 8, 6. Oczywiście pierwsza seryjka wstępna, żeby się troszkę dogrzać. I później jedziemy z ciężarem. Tak jak widzicie, ja ćwiczę sobie bez pasa. Kiedyś ćwiczyłem w pasie i tak naprawdę tylko troszkę to mnie, że tak powiem, okaleczało, bo później tak naprawdę te mięśnie głębokie i mięśnie proste brzucha są wyłączone z pracy. Później tak naprawdę przy jakichś tam martwych ciągach czy rack pullach nabawiłem się lekkiej kontuzji. Od teraz, żeby trzymać tą talię w ryzach, bardziej zwracam uwagę na dobre jedzonko, enzymy trawienne, na to, żeby te jelita pracowały prawidłowo. Dodatkowo przede wszystkim wzmacniać mięśnie poprzeczne brzucha, co później przydaje się na scenie, kiedy trzymamy cały czas tą pozycję. Ten brzuch jest zassany i wygląda to dużo lepiej, także nie polecam tych pasów. Postawcie na poprzeczne brzucha i dobrą dietkę. Jak nie pójdzie na 8, to nie będzie mnie w następnym filmiku. A jak pójdzie na 8, to w tym sezonie karta pro jest moja. Jedziemy. Up! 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 Pa! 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 Op! Dobra. Ostatnia seria przed nami. Dołożymy. Dobra, tą serię jako ostatnią lecimy z dropsetem. Na 6 powtórzeń, później złapiemy 20, dobijemy się ile mocy będzie, a później szybka przypinka.
Let me into my zone. Please don't let me in.
Yeah. Gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. Huh. So I take that. Ask them now, what say that. I've been going to the top and I got what they So I know that they hate that.
Dobra, tak jak widzieliście, szybka, szybka napinka po trzech ćwiczonkach. Obecna waga to jakieś 90 kg, wzrost 1,79 m. Także jak na męską sylwetkę uważam, że nie ma biedy. No ale cel na najbliższe zawody to jeszcze zrzucić do 2-3 kg, także na pewno chcemy, żeby było trochę bardziej sucho niż teraz. Teraz zmieniamy partię, wchodzimy na barki. Dwa ćwiczonka bezpośrednio po sobie. Najpierw zaczynamy OHP, później przechodzimy na wznosy hantli w bok jednorącz, ale siłowo, także tam na technikę troszkę przymrużymy oko. No i co, dodatkowo, tak jak widzicie, Muscle Clinic dało mi troszkę za dużą koszulkę, chyba sugerują, że powinienem dojebać trochę mięsa, ale na to też mamy sposoby, żeby zrobić hop, wąską talię, także to wszystko to jest sztuka iluzji. Przechodzimy do pierwszej serii głównej. Planujemy zrobić 12 powtórzeń, później od razu wznosy hantli w bok jednorącz na 10. Wznosy w bok na 10 zostają w czterech seriach. Tutaj zrobimy sobie piramidkę 12, 10, 8, 6 z progresją ciężaru. No dodatkowo właśnie, jedyną metodą progresji nie jest ciężar. I kiedyś też dźwigałem dużo większe ciężary, ale ta sylwetka nie wyglądała tak jak teraz. Także pamiętajcie, progresować też można między innymi poprzez tempo pracy, ilość serii czy ilość powtórzeń. Także zwróćcie uwagę na czas pod napięciem, bo to też jest bardzo ważny element.
I just need some time of my own. All these people trying to get a conversation. You can conversate to that tone. My God up on that throne, yeah. So I'm never alone, yeah. All these people trying to box me in. I'm Mayweather, it's on, yeah. Now they ask where I'm at. Making hits that I'm back. I'm MJ, I'm 2-3, man.
Dobra, w czasie treningu oczywiście popiłem sobie, jak zawsze, kreatynka, cytrulina, arginina, aminokwasy i jakieś od 3 do 5 gram soli himalajskiej, żeby troszkę lepiej spompowało. Trening robię po 70 gramach węglowodanów, także nie ma szału, ale mimo wszystko nie wygląda to chyba najgorzej. Zdrówko. Dobra, lecimy 10 ruchów, tak jak mówiłem, tutaj bardziej siłowo, także nie czepiajcie się o to, że jest trochę szarpaniny. Dobra, dodatkowo wiele osób myśli, że kulturyści są zakochani w sobie. Po każdej serii się napinamy tylko po to, żeby patrzeć na swoje ciało, ale niewiele osób wie, że tak naprawdę to jest jeden z elementów treningu, bo my później w takiej pozycji, hop, w napięciu musimy kilka tych minut na tej scenie wytrzymać, także to nie jest tak, że bez sensu się napinamy, tylko to wszystko ma później swoje przełożenie na scenie. Dobra, tak jak mówiłem, dzisiaj trening klatki oraz barków. Jeśli chodzi o barki, to tak jak widzieliście, tylko te dwa ćwiczonka, także lekko je tylko ruszymy. Kończymy tą serię oraz serię wznosów w bok i wracamy do klateczki.
Dwa ćwiczonka na barki skończone, tak jak mówiłem, wracamy do klatki piersiowej i będziemy robić to, o czym Wam wspominałem, czyli czas pod napięciem. Lecimy na rozpiętki na maszynce od Butterfly'a. 15 powtórzeń. Co trzecie powtórzenie robimy wolną fazę koncentryczną i wolną fazę ekscentryczną, która będzie trwała 3 sekundy. Także ciężar znowu zostawiamy w szatni, a stawiamy na hop. Mocne dopięcie klatki. Jedziemy. I teraz wolna faza koncentryczna i wolniutko rozciągamy. I znowu dwa szybkie. Pach, pach. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ostatnie ćwiczonko w dzisiejszym treningu. Jedziemy. Rozpiętki z martwego punktu. 3 serie po 12 powtórzeń. Zawsze pod koniec ruchu 2 sekundy przytrzymania z maksymalnym napięciem klatki piersiowej. Dobra, moi drodzy, podobno męska sylwetka nie robi nóg, także w następnym odcinku widzimy się właśnie na treningu tej partii, a Wy możecie przysłać do mnie dowolnego klasyka i chętnie się z nim sprawdzę na tym treningu, bo za chwilę pokażę Wam, co tam się kryje.
Today I'ma wake up a new man, driving a new road, develop a new plan. I'll never be blue, man. Whatever the view, man. Go to a new beach and get me a new tan. I'ma write down every single thought. Got goals on my wall, I win, I never fall. I've been gone for a minute, yeah.
You gotta be a little cautious when you meeting with the bosses. Sip the nearest dazzler and eat a bit of sausage. The agenda for this evening is
Muscle Clinic. W trosce o Twoje zdrowie.
leaving with the cost.